Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak, no i w dzisiejszym odcinku robimy sobie pierwsza skrzynka challenge. Na czym polega ten challenge? Polega on oczywiście na tym, że spadamy na mapę, otwieramy pierwszą skrzynkę, którą zobaczymy i możemy grać tylko itemem właśnie z tej skrzyni. Czyli na przykład gdybym trafił z pierwszej skrzynki snajperkę, to mogę grać do końca gry tylko tą oto snajperką. Leczenie podnosimy jakie chcemy, skąd chcemy, ale właśnie broń możemy zabrać tylko z pierwszej skrzynki. Powiem wam, że podczas tego odcinka spotkałem jakiegoś totalnego prosa i miałem trochę pecha, więc będzie ciekawie. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, widzowie, subskrybujcie kanał, żeby być ze wszystkim na bieżąco i niczego nie ominąć. No i walnijcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu filmików. Pamiętajcie o kociku ZAKRZAKYT w sklepie, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. No i ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, ja już jestem w busie, właśnie sobie tutaj lecę, no i dzisiaj robimy sobie pierwsza skrzynka challenge. Zastanawiam się, gdzie najlepiej polecić na tą skrzynkę, może polecę po prostu, no nie wiem, w jakieś losowe miejsce. Powiedzmy, że wyskoczę sobie gdzieś tutaj i nie wiem, zlecę tam, gdzie po prostu mnie wiatr zaniesie, czy jak to tam się mówi. O, na przykład tutaj stoi sobie jakiś taki domek, czy kawiarnia i jeżeli tam będzie skrzynka, no to zabierzmy ją. Teraz mogę sobie postawić pytanie, co chciałbym dostać. Chyba najbardziej chciałbym dostać SMG-ka. Później pompę, później MK7, no a reszta, no to będzie nam ciężko. Ale stop, czy tutaj w ogóle jest jakaś skrzynka? Dobra, jest skrzynka. To jest pierwsza skrzynka, jaką znalazłem w meczu. Otwórzmy ją za 3, 2, 1, let's go! I trafiłem snajperkę. Czy ja właśnie trafiłem przedmiot, który tak naprawdę będzie chyba najcięższy dzisiaj w challenge'u? No widzicie, to jest moje szczęście, widzowie. Jak mam coś trafić, to trafię snajperkę. No to co? Zabierajmy sobie, widzowie, grzyby, zabierajmy sobie inne rzeczy, uleczmy się, no i lecimy snajpić. Ogólnie tutaj była druga skrzynka i co byśmy z niej mieli? Z niej byłoby MK7. No ale oczywiście to się już nie liczy, bierzemy, widzowie, sobie naszą snajperkę, no i idziemy, postaramy się cokolwiek z nią zrobić. Jestem ciekawy, czy w ogóle nam cokolwiek się uda, no bo jednak snajperka, no to nie jest prosta sprawa, żeby tylko z niej kogoś porobić. Ogólnie wpadło nam tyle grzybów, że mam full HP jedząc tylko te warzywka, więc pozdro. Chociaż wiecie, widzowie, teoretycznie rzecz biorąc, gdybym zebrał bardzo dużo leczenia i bił się tylko na daleko, no to nawet jest szansa może wygrać. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie, jak na razie tutaj musimy iść na daleko, tam jest ziomek! Ajajaj. Ciekawe, czy uda nam się w ogóle kogoś trafić. Okej, na pewno tam rzuca sobie ktoś splesze. Po lewej stronie też gdzieś się ziomki jakieś nawalają. Ty, gościu, tu jest, widzowie! Dobra, pięknie porobiony, elegancko tutaj ze snajperki. W ogóle co on robił? On chciał we mnie rzucić czepiakiem. Ty, a może on nagrywał czepiaki challenge? Nie wiem, ale może tak było. Ej, jestem w szoku, że udało mi się go porobić, że taki headshotik za 170, no powiem wam szczerze, że niczego sobie. Ej, kolejny!
Nie dostał! Ej, czy on nie powinien tego dostać? Dobra, widzowie, powiedzcie mi, co mam zrobić w sytuacji, gdy goni mnie ziomek, a ja nie mam nic innego oprócz snajperki. Halo? Oficjalnie oznajmiam, że sytuacja jest dla mnie bardzo, bardzo zła. Wow, nawet mi daszki stawia, co jest grane? Czekajcie, idę na high granda i on jest na dole. No wychyl się, aha, ja dostałem snajpa od innego, no to super. Byku, co do mnie strzelasz z tej snajperki? Trafię go! Trafiłem go 86 na biało, co jest grane? To było całkiem dobre, w sensie, szkoda, że nie headshot, ale GG. Jeny, czajcie bazę, że on mnie podwala, serio. Nie wiem, gościu z shotgunem będzie mnie podwalał, no i dostałem. Stwierdziłem, że robimy sobie teraz inną taktykę, mianowicie polecimy na statek widmo i otworzymy właśnie jedną skrzynkę ze statku widmo. Skrzynkę, którą otworzymy, powiedzmy, że wybieram tą skrzynkę, która jest na samym dole pośród trzech beczek na regale. Zobaczymy, może ona przyniesie nam trochę szczęścia. Dobra, widzowie, ja muszę się sprężać, bo ogólnie to jakiś ziomek tutaj przyleciał. Dobra, skrzynka, którą wybieram, jest właśnie tutaj. Nie, to są chyba żarty. Widzowie, to są oficjalnie żarty. Znowu dostałem snajperkę. Co ja mogę teraz zrobić? Halo! To jest chyba żart. Mam nadzieję, że w tej gierce nie będziemy mieli takiego pecha, że trafimy snajpę. Musimy wybrać tylko jedną. Dobra, jako że jestem praworęczny, wybiorę skrzynkę z lewej strony. Co się w niej znajduje? Łocie, kręcę fioletowy shotgun. Widzowie, jeżeli ja stracę tego fioletowego shotguna, to nie znajdę już prawdopodobnie nic dzisiaj lepszego. Dobra, lecimy sobie teraz na te boty na dole. Czy one mają w ogóle jakąś skrzynkę, czy coś w tym stylu? Dobra, wyeliminujmy, widzowie, boty, nie, co? Nie, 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 to jest żart. Ja padłem właśnie od bota UR, mając fioletową pompę. A więc ja już wylatuję z busa i lecimy na kolejną pierwszą skrzynkę. Serio, wystarczy, żebym dostał shotguna, SMG-ka, MK7, coś z tego i będę szczęśliwy. Na początek witają nas małe potki i fioletowy kruk. Ej, XD, czy da się zniszczyć kruka kilofem? Aha, no to żegnaj na zawsze, kruku. Dobra, widzowie, pierwsza skrzynka, jaką zauważyliśmy, jest to ta skrzynka i uwaga, co z niej wypadnie. 3, 2, 1, daj PMA! I dostałem karabin niebieski. Czy jestem szczęśliwy z tego wyboru? W sensie z tego dropu? No nie wiem. W sumie nie jest on najgorszy, bo zawsze niebieski. Tam, nie ma źle, nie ma źle, widzowie, zaraz zobaczymy, jak nam nim pójdzie. Ale czy to takie ciężkie dostać taki shotgun? No wydaje mi się, że chyba jest ciężkie, jeżeli nie dostaję go którąś już gierkę z kolei. Bo ogólnie to jest jakaś szósta próba, czy coś w tym stylu, bo cały czas się wykładam, to taka ciekawostka. Rzeczą, którą na pewno chciałbym zdobyć, są rękawiczki Spidermana, no bo dzięki nim jednak będę mógł się bardzo, ale to naprawdę bardzo szybko tutaj poruszać po mapie. Na pewno mogę je zdobyć na moście, a dokładniej na tym moście i chyba zaraz do niego sobie pójdziemy. Przy okazji oczywiście otwieramy sklep z jedzeniem, no bo zabieramy, widzowie, sobie wszystko do ekwipunku, w sensie robimy sobie spiżarnię w EQ. Jak widzicie, w ekwipunku, widzowie, beczka, sok siorby, złe ryby i małe potki, więc taka mała lodówka w ekwipunku. Tego co widzę, to jakieś ziomki były na tiltedach i chyba mocno się tam nawalały całkiem. Ej, ale ten most jest aż tak daleko? Czemu ja myślałem, że on jest bliżej? Dobra, ja poleciałem w ogóle w miejsce, w które nie chciałem lecieć, więc zaczynamy bardzo ciekawie. A ja dalej lecę w stronę mostu, który widać już na horyzoncie, jeszcze tylko 400 metrów. W sumie czy to jest tylko, czy aż? No wydaje mi się, że chyba raczej aż 400 metrów.
Sorry, sorry, jednak 380. 150 metrów, widzowie, ja już czuję tutaj, że znajdziemy zaraz te Spidermany. Dobra, teraz tylko pytanie, czy ten gościu przypadkiem ich nie zabrał? Nie, no nie mówcie mi nawet, że ja tutaj biegłem pół kilometra, a tutaj nawet rękawiczek nie ma na mnie czekających. Jasny gwincior. Dobra, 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 przepraszam, widzowie, jednak są rękawiczki, a więc zabieramy je. Sorry, jednak podałem wam fake info. Są rękawiczki, no i wreszcie możemy szybko poruszać się po mapie w poszukiwaniu oponentów. Dobra, ktoś chyba bije się tutaj na tej miejscówce. Tutaj na 100% ktoś się nawet bije, więc wlatujemy w nich. Na spokojnie, na spokojnie, wbijam mu do boksa, siemano byku. Spider-Man jest tutaj, co ja robię? Nie trafiam niczego, jedny nie umiem grać kałachem, jasny gwint. Dobra, podmieniłem go, daję mu kill off. Ej, jakim cudem go porobiłem? Mongraal, widzowie, ty no Mongrala porobiłem. Na 35 oddanych strzałów policzyłem i chyba trafiłem 2 albo 3. No wynik jest, powiem wam szczerze, niesamowicie dobry. Chyba muszę zmienić czułość myszki, bo ewidentnie wygląda to tak, jakby była, no ciut za duża, wiecie, no tak, takie tylko ciut. Ej, ale tak w sumie to nieważne ile trafiliśmy, ważne, że go porobiliśmy, żyjemy i jesteśmy dalej w grze. I jeszcze mam dla was taką małą ciekawostkę. Dobra, jednak ciekawostka zaraz, bo znalazłem gościa. Dostał, nie dostał, 30. Ej, co się dzieje? Czemu ja nic nie trafiam? Czy ktoś z was, widzowie, może napisać w komentarzu, dlaczego ja nie trafiam dosłownie niczego? Proszę. Ty, ten miałsiek ucieka, co jest grane? Dostał 30, let's go. Wiecie co, ja ryzykuję i wbijam mu się do boksa, co jest grane? Dobra, jednak jest okej. Wchodzę do krzaka, on o mnie nie wie. Znaczy, chyba o mnie nie wie. Aha! Jednak wie! Jest tutaj! Jasny gwint! Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, zawiłem się z tym launchpadem, bo jednak granie z kałacha na blisko to nie był zbyt dobry pomysł, mówiąc szczerze. Jak dobrze, że znalazłem tą beczkę. Nie mam pytań, że ona tutaj była, serio. Ale że tutaj ziomek sobie leci na spiderach, byku, co jest grane? Aha, i tutaj ktoś w ogóle leci, dostał 30, 30 po raz drugi. No po raz trzeci niestety już nie dostał. Ale gdyby tak zajść Spidermanem na tą górkę i spróbować go z niej zlaserować? 30, 30, dobra, nice, minus 64. Żebym tylko miał shotguna, to bym normalnie tak spróbował ich dojechać, no ale niestety nie mam, no. Jakby coś otwieram skrzynki, tylko no nie zabieram z nich przedmiotów, tylko biorę leczenie, no bo jakby leczenie mogę normalnie zabierać. 30, słuchajcie, przycinamy mu drogę, widzowie, odcinamy mu tutaj drogę, wbijamy się na domek, na który chciał wejść. Czy on jest gdzieś koło mnie? Ty, on tutaj, on biega tutaj. Panie kapitanie, co pan uciekasz przede mną, halo? 30 znowu dostał. Ej, słuchajcie, gościu co ucieka, on po prostu nie wie, że ja mam tylko kałacha w ekwipunku. Wlatujemy na ten domek i jest tutaj, dostał 30, dostał 30 po raz drugi. Halo, co się tutaj dzieje? No patrzcie, gościu mi ucieka w morzu, co jest grane? A nie, przepraszam, to nie on, tylko ptak leciał. Dobra, pomyliło mi się, wybaczcie. Nie mam pojęcia, jakim cudem pomyliłem gościa z latającym ptakiem. Chłop tutaj jest, widzowie, i dostałem od niego bombę, a on sobie spada na sam dół. Podmieniam mu ścianę, to mam podmienioną, let's go.
Dostał 30, aha, i on mnie trafia za więcej, no pewnie, że tak. Zawsze tak jest, no dosłownie zawsze tak jest. Wiecie co, ja wchodzę pod daszek i <laughs> się z niego nie ruszam. Zjedzmy sobie bandaża, odpocznijmy, napijmy się łyka wody, poprawmy się na krześle, po prostu w skrócie przygotujmy się do walki w top 5. Wiecie, że od momentu, kiedy wszedłem pod daszek, minęły jakieś 3 minuty i nikt, ale to dosłownie nikt jeszcze się nie pokonał? Zobaczcie na to, widzowie, no on sobie zbudował tutaj dosłownie zamek. Patrzcie, chłop co zbudował, no nie mam pytań. Wow, ty, ja niechcący wleciałem w niego, a to jest ten żołnierzyk, z którym się dzisiaj już biłem. Ej, czy on naprawdę znowu ode mnie ucieka? Ty, no patrzcie, zająłem mu high grounda, co jest grane? Nie miałem planu zajmować tego HG, no ale jak już się udało, no to spoko. Jest tutaj, no i kraka ma, let's go, 30 na biało. Wbijamy się w niego, pyk, pyk, pyk. Elegancko 30 i jest ta hita i mamy go, widzowie, porobiony. Zabieramy matsy, których miał bardzo, ale to bardzo dużo i idziemy do strefy. Szkoda tylko, że ja nie mam już potki, ale tam ktoś dostał kraka, w sensie minus 96. Czekajcie, czekajcie, widzowie, jakbym podszedł tutaj od dołu. Dobra, tu jest potka, ojej, dostałem spama. Nie, on ma 18 kili. Kogo ja trafiam w tych gierkach? Proszę, powiedzcie mi to. Przecież to jest chyba jakiś pro player, czy co tu się w ogóle dzieje? 90, 90, okej, no były całkiem normalne. Trafia za 50, edytuje, spami z SMG-ka, no 20 killi wina w tej chwili zrobił. Mówiąc szczerze, to GG dla ciebie, byku. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, no to zostawcie suba na kanale, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Strzelcie łapkę w górę po więcej takiego typu właśnie materiałów. No i przypominam oczywiście też o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym właśnie z tym kodem. Wbijajcie, widzowie, na te filmy, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. No i ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, piona!